No cześć, nazywam się Małgosia i witam Was na kanale Kocik Książkowy. Jestem świeżo po książce Wiktorii Schwab, Schwab Niewidzialne życie Addie LaRue. No i chcę podzielić się wam, z Wami swoimi, swoim zdaniem, swoją recenzją, swoimi spostrzeżeniami. Jakby ta książka dla mnie tak rozdziera, rozdziera się trochę, ponieważ his-, jako his-, sama historia jest przepiękna i, i rzeczywiście może złapać za serce, bo historia głównej bohaterki jest bardzo smutna. Przez całą książkę ona czuje się samotnie i, i mnie, mnie też w sensie w pewnym, w pewnych momentach, zwłaszcza pod samym końcem, złapała za serce, wycisnęła trochę tych łez z moich oczu, ale to na samym, samym końcu. I, i rzeczywiście ta historia może przyciągać ludzi. Jednak, bo mam jeszcze jednak ale, ale dla mnie ona była za gruba. W sensie mm, często się wynudziłam, często po prostu przedłużały mi się pewne rozdziały. W pewnych momentach moim zdaniem mm, ta historia była niespójna, bo mm, co rozdział mieliśmy inny okres czasowy. I ja oczywiście nie mam z tym problemu, bo na przykład um, gdzie śpiewają raki, tam też były, tam też był jakby taki um, przebłysk czasowy, ale tam jakoś tak to płynnie szło. Tutaj w każdym rozdziale jest inny jakby okres, inny czas, w którym występuje główna bohaterka. I, i to mnie po prostu trochę przynudzało. Moim zdaniem niektóre jakby wątki były niepotrzebne, czy w sensie w historii Addie, bo tak naprawdę ta cała książka toczy się wokół Adeline.
Mimo wszystko dla mnie to było za długie. Wynudziła, wy, wynudziłam się przy tej książce. Czytałam ją z przymusu, żeby ją tylko po prostu skończyć, bo książkę, przepraszam, zaczęłam, zaczęłam przed świętami, a skończyłam dopiero dzisiaj. Wczoraj czytałam cały dzień, żeby ją tylko po prostu skończyć. No i bardzo długo czytałam, w sensie już naprawdę zmuszałam się do tego, żeby po prostu ją przeczytać. No i, i po prostu, no i tyle. Oczywiście, jeśli chcecie przeczytać Addie LaRue, to proszę bardzo. Z chęcią nawet przeczytam Wasze komentarze, jeśli i Wasze opinie na, te, na temat tej książki. Ja oczywiście nie zamykam się na Wiktorię Schwab, bo mam jeszcze, jakby w, zaplanowałam w swoim T B R-ze na ten rok Galant przeczytać i tą, tą trzytomową książkę chyba, ona się nazywała, nawet już ją mam, Miasto Kości chyba, tak? Czy jakoś tak. Ona tutaj gdzieś tutaj sobie stoi, ale to za jakiś czas. Na razie to zamierzam po prostu przeczytać jakąś krótszą książkę. Mam taką, mam taki zamiar na Cinderella is Dead. Trochę jakby fabuła tej książki mm, przypominała mi dramę koreańską. Jeszcze nie wiecie o tym, ale się zaraz dowiecie. Uwielbiam oglądać różne seriale, dramy i tak dalej. No i przez ostatnie kilka lat oglądałam azjatyckie dramy, tudzież seriale. I, i co prawda on, <laughs> historia zupełnie jest inna. Niewidzialne życie Addie LaRue, ale tak przypominała trochę Goblina. Jakby trochę fantazyjnie. Więc nie zdziwiłabym się, gdyby jakiś koreański scenarzysta lub producent zainspirował się tą książką i, i zrobił z niej dramę. I nawet w sumie e, głównych bohaterów e, porównywałam do, do koreańskich aktorów. Mm. <clears throat> I, no i tak jakby było milej mi czytać, kiedy wyobrażałam sobie aktorów w postaciach tych. Co jeszcze mogłabym powiedzieć o tej książce? Chyba to, co, to, co chciałam powiedzieć, to powiedziałam. Ja po prostu, jak tylko ją przeczytałam, to przy, przygotowałam cały, cały zestaw po prostu, cały sprzęt. Myślałam, że światło dzienne będzie na tyle dobre, żeby po prostu to nagrać bez lampy, ale niestety bez lampy się nie obeszło, bo byłoby za ciemno i byłoby mnie nie widać mocno. E, więc, więc po prostu tylko rozłożyłam sprzęt i, i zaczęłam, e, właściwie zaczęłam się nagrywać, e, żeby po prostu na świeżo opowiedzieć Wam, co myślę o tej książce. E, no, więc dajcie mi znać, czy czytaliście tą książkę, czy zamierzacie ją czytać i jakie są jakby spostrzeżenia Wasze przed czytaniem. Czy słyszeliście o niej dużo dobrego, czy nie? Bo ja na przykład um, um, pokierowałam się tymi dobrymi jakby opiniami o tej książce, ale jednak trochę się zawiodłam. Myślałam, że będzie krótsza, bo, bo tak naprawdę ona mogłaby się zamknąć w czterystu, do czterystu pięćdziesięciu stronach na pewno, a nie w sześciuset. I po prostu mogłoby być troszeczkę jakby ten oś czasowa po prostu mogłaby troszeczkę inaczej też jakby się potoczyć, a nie co, co rozdział inny, inny, inny rok życia Addie LaRue. No i chyba to wszystko, co chciałabym opowiedzieć o tej książce. Po prostu musiałam to komuś wy-, wy-, powiedzieć, bo, bo bym wybuchła. Swoją opinię w sensie. Więc jeszcze raz, dajcie mi znać, jak Wam się podobała ta książka, jeśli ją czytaliście i czy w ogóle ją zamierzacie czytać. Addie LaRue, czy w sensie Wiktoria Schwab, Niewidzialne życie Addie LaRue. Z mojej strony to chyba wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i miłego dnianka. Pa, pa!